Powitał. Nazywam się Michał Miś Gołkowski i mam przyjemność bycia człowiekiem, który ściągnął do Polski serię literacką S.T.A.L.K.E.R. Jeżeli znacie te książki, to wiecie, o czym mówię. Jeżeli jeszcze nie, no to pora się ruszyć do księgarni i je znaleźć, bo poza tym, że S.T.A.L.K.E.R jest grą, to od jakichś 2 lat w Polsce jest też książkami. Wydaje to Fabryka Słów z serii Fabryczna Zona, więc szukajcie pomarańczowego trójkąta. Jest tego w tej chwili już 6 tytułów, będzie jeszcze więcej. Wokół nas ganiają się stalkerzy na gigantycznym larpie. Część z nich ma już książki: Olowiany Swit, DrugiBrzeg, Drogę Donikąd, Sztywnego, Ślepą Plamę. Albo, jeżeli ktoś naprawdę lubi Noczkina, to może mieć też Ślepą Plamę i Czerep Mutanta. No i wydaje mi się, że warto się tym zainteresować. No bo umówmy się, gra już ma kilka lat, a książki są nowe. Książki dopiero powstają, są czymś, co dzieje się tu i teraz, na bieżąco. Więc jeżeli umiecie stukać w klawisze, to zakładam, że umiecie też czytać. Jeżeli umiecie czytać, to naprawdę polecam serię S.T.A.L.K.E.R. I nie tylko dlatego, że ją sam piszę, ale dlatego, że jest to po prostu, kurde, no, S.T.A.L.K.E.R jest S.T.A.L.K.E.R. Co tu dużo mówić. Więc jeżeli szukacie czegoś nowego, polecam. Dobrej zony.